Generatywne A I i dezinformacja to duet, który może wyglądać jak niewinna technologia i przypadkowy błąd. Ale w rzeczywistości to precyzyjny mechanizm wpływu, który działa szybciej, szerzej i skuteczniej niż jakiekolwiek wcześniejsze narzędzia manipulacji. Oto jak to się dzieje. jeden. Automatyzacja tworzenia fałszywych treści. Generatywne modele językowe, używane w złych celach, potrafią pisać wiarygodne, spójne artykuły, które wyglądają jak prawdziwe newsy, generować komentarze, tweety, posty w mediach społecznościowych, które wzmacniają określoną narrację, odpowiadać w czasie rzeczywistym, tworząc pozory autentycznej dyskusji. dwa. Deepfake i cheapfake. Deepfake – realistyczne wideo lub audio, w którym na przykład polityk mówi coś, czego nigdy nie powiedział. Przykład: zmanipulowane nagrania Trumpa i Fauciego w U S A. Cheapfake – mniej zaawansowane, ale szybkie i tanie manipulacje, na przykład memy, przerobione zdjęcia, zniekształcone nagrania. trzy. Koordynacja siatek trolli i botów. A I może zarządzać fałszywymi kontami, botami, które masowo rozpowszechniają treści. Trollami, czyli prawdziwymi użytkownikami, którzy wzmacniają przekaz. Tworzeniem fałszywych tożsamości, person, które wyglądają jak realni ludzie. cztery. Manipulacja modelami A I. Nie tylko używa się A I do tworzenia dezinformacji, ale też ingeruje się w dane treningowe, by modele same zaczęły generować fałszywe treści. Tworzy się fałszywe źródła, które potem są cytowane przez inne systemy A I. pięć. Operacje wpływu na skalę geopolityczną. Przykłady. Rosyjskie operacje Doppelganger i Overload. Tworzenie fałszywych stron mediów, masowe wysyłanie zmanipulowanych treści do redakcji i badaczy. Wenezuela i Chiny. Użycie A I do tworzenia prorządowych materiałów z fikcyjnymi prezenterami. sześć. Skalowalność. A I działa błyskawicznie i na dużą skalę. Może wygenerować tysiące fałszywych postów w mediach społecznościowych w ciągu minut.
W jakim celu używa się takich narzędzi? Polaryzacja społeczeństwa, rozsiewanie skrajnych poglądów dla wywołania chaosu. Zysk finansowy, kliknięcia, reklamy, sprzedaż produktów opartych na fałszywych informacjach. Dezinformacja polityczna, wpływanie na wybory, opinie publiczne lub reputację osób. Co z tym robić? Rozwijane są narzędzia do wykrywania deepfake'ów i fałszywych narracji. Potrzebne są regulacje prawne i etyczne, które nadążą za tempem rozwoju A I. Kluczowa jest świadomość społeczna, bo dezinformacja działa najlepiej, gdy nikt nie zadaje pytań.
Współpraca międzynarodowa. Dezinformacja nie zna granic. Strategie też nie powinny. Rozpoznawanie wzorców narracyjnych. Często to nie jeden post, lecz ciąg uderzeń, emocja, strach, podział. Edukacja emocjonalna. Budować świadomość reakcji swojego mózgu na bodźce, lęk, gniew, ekscytację, mniej podatny na manipulacje. Jak się przed tym bronić? Sprawdzaj źródła. Zawsze weryfikuj informacje, szczególnie te wzbudzające silne emocje. Rozwijaj myślenie krytyczne. Nie każda pięknie napisana historia jest prawdziwa. Korzystaj z narzędzi detekcyjnych. Istnieją technologie rozpoznające deepfake'i i generowane teksty. Zaufaj, ale sprawdź. Nawet jeśli treść wygląda profesjonalnie, może być spreparowana.